Dzień dobry. Dziś prezentacja najnowszej bezprzewodowej szlifierki kątowej marki BlackDecker o symbolu B C G sześć L osiem. Zapraszam na krótki materiał. Najnowsza szlifierka kątowa B C G sześć L osiem obsługuje tarcze szlifierskie oraz tnące o średnicy stu piętnastu milimetrów. Na szczególną uwagę tego modelu zasługuje nowoczesna, bardzo lekka i poręczna konstrukcja, która umożliwia bardzo wygodny chwyt i pracę jedną ręką. Urządzenie zostało wyposażone w najnowszej generacji oszczędny i wydajny silnik bezszczotkowy, który zasilają akumulatory o napięciu osiemnastu woltów w serii PowerConnect. Szlifierka posiada funkcję łagodnego rozruchu, a kultura pracy urządzenia jest naprawdę na wysokim poziomie. Prędkość obrotowa na biegu jałowym w tym modelu osiąga maksymalnie siedem tysięcy sześćset obrotów na minutę, a osłona tarczy regulowana jest za pomocą klamry, dzięki czemu nie potrzeba do tego celu dodatkowych narzędzi. Kolejnym bardzo praktycznym rozwiązaniem jest rękojeść boczna, która oprócz tego, że mocowana może być w dwóch pozycjach, posiada funkcję przechowywania klucza do wymiany tarczy. Jak to w praktyce bywa, takie elementy często lubią się gdzieś stracić w najmniej odpowiednim momencie. Tutaj ten problem został skutecznie wyeliminowany. Nowa szlifierka zadowala wysoką jakością wykonania i doskonale sprawdzi się w większości gospodarstw domowych. Szlifierka dostępna jest w kilku wersjach różniących się między sobą dodatkowym wyposażeniem oraz parametrami zestawu zasilającego. Tutaj z kolei na uwagę zasługuje wersja z nowym akumulatorem serii PowerConnect o pojemności dwóch amperogodzin z wbudowanym wskaźnikiem naładowania, który można wykorzystać we wszystkich urządzeniach systemu PowerConnect. Prezentowaną dziś nową szlifierkę B C G sześć L osiem znajdziecie na stronie sklepu p h o b c kropka com kropka p l. Zapraszam do zapoznania się ze szczegółami oraz aktualną ofertą. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.